Siemano, z tej strony TerroR, witam was w kolejnym odcinku z Lola. Tak, jest to kolejny odcinek z Lola i gram po raz kolejny trójeczkę. I team się nazywa The Pro Bro Arm Ch. No, tak, super, bardzo super. Nie, nie wiem, o co w tej nazwie chodzi, ale okej. Co, i ze mną jest Kados i Darius.
Hej, pamiętajcie, że tylko mój telefon włączę.
Dobra, i z nami jest White Soldier, gra Timo, bo w poprzednim meczu się nie nagrał zbytnio. No, e, w, i w przeciwnym teamie, daj mi powiedzieć, w przeciwnym teamie jest Gragas, Irelia i Fiora.
Pamiętajcie, ej, pamiętajcie.
Więc będzie grubo, będzie gruba beka.
Już, już.
Tak możesz mówić.
Pamiętajcie, że w poprzednim meczu byłem najlepszy w teamu, także.
Ta, bo wziął, sk S-ował tego killa na samym początku i Bokata kupiła sobie dwa, dwie pary butów, nie?
No i później wszyscy powychodzili.
No, a później wszyscy powychodzili i szczerze nawet się nie cieszyliśmy, że wygraliśmy, nie? Co za beznadzieja.
Nie, wcale.
<laughs> Po nagraniu. Mówiłem wam, kurwa, dałem wam po pięć stów na głowę, a mieliście siedzieć cicho, no. <laughs>
<laughs> Najpierw pokaż mi pięć stów. <laughs>
Hajs, hajs z YouTube'a. <laughs>
Ej, odwołam to jak ten, nie będę ci się flotu oddawać. <laughs>
Sorry, jednak musisz. Kup mi kubek, kubek tego mięsa z kebaba. Siedem...
Kubek mięsa.
No, piętnaście złotych mi daje, sobie dołożę dwa złote. <laughs>
Czyli zrobię tak po prostu, idę do Biedronki, kupuję kubek, później kupuję mielone, wsadzam tam mielone, daję ci.
Nie, ale mięso z kebaba tam ma być, a nie mięso mielone deklu.
<laughs>
Co sobie kurwa myślisz?
Stary, wydam mniej niż powinienem. <laughs> Wydam mniej niż powinienem.
No o, uwierz nie, mielone drogie.
Jak mielone po trzy złote jest.
No chyba, chyba jakieś na czarnym bazarku jakimś.
Znaczy ja biorę, ja wezmę takie mielone.
Chyba u ciebie, u ciebie tego, nie? U ciebie na bazarku, nie?
Ale coś ty myślał, że ty świeże mielone dostaniesz?
No a je?
Nie?
No chociaż to. <laughs> Kubek chociaż świeży będzie, <laughs> nowo kupiony.
Nie też. Też ze śmietnika.
Idziemy tu?
Kurwa nie. Bo Kados ma takiego popędu, że on dopiero do rana kupił. Co on robi?
Kado, zniszczyłeś w ogóle. Ej, czemu ty but... Aha, bo ty masz W na początek. Kados. Nie wierzę, że, że, że to zrobiłeś. Nie, nie wziąłeś, nie wziąłeś tych, tych itemów, co ja zawsze wam...
Czemu wyście, czemu wyście dalej nie poszli?
No bo to oni tam są już.
A skąd wiesz?
No bo tego, widziałem ich.
Tak, nikogo nie widziałeś.
Zamknij się! Czekaj, jak poleci krew, to tam są.
<laughs>
Dobra. <laughs> Okej. Okay. I wszyscy, w ogóle jakie itemy, nie? W ogóle żal.
<laughs> Wszyscy na hapsa. Weź.
To cześć.
Pabeczka tu jest.
<laughs> To idź po nią.
No Kados!
Czekaj!
Kurwa, co ja mogę za to?
Weź, weź jebnij grubasa. Gruba? Nie, dobra, nie, nie ruszaj się lepiej.
Co?
<coughs> Czy Rejla idzie tutaj? Ona tu idzie. Ale jebnę jej. I Rejla tu idzie, czy kto? Bo ja nie wiem już.
No i Rejla.
Dobra, to spoko. Macie Gragiego na dole. Więc w sumie...
Ole mi wyjebał!
Kto?
No ten Gragas trafił mnie beczką. S S.
Już?
No.
Mam się bać? Serio się boję. Dobra, jednak są na dole. Tylko mówcie od razu na przykład, czy są na dole, nie?
No dobra.
Wypierdalaj, idź stąd.
Biegaj tam i z powrotem, żeby ten grubas cię nie trafił.
Lubię wyzwania.
Ten grubas w ogóle kupił.
Ja w ogóle mam exhausta, to ją zabiłem?
S S! Ja pierdzielę.
No, wy się zagapiacie, nie?
No, mniej więcej.
Was jest dwóch, nie? Dwa razy...
No i obaj ta, takie zamuły rodzinne.
No.
Ja wiem przez sobie.
Jest w ogóle Fiora pierwszy level. <laughs> W ogóle Jarvan mi się ściął i tak, taką czkawkę dostał, nie? <laughs> Gragas do was idzie sam. <clears throat> Ty kurde, ej patrz, ej!
W ogóle ty czaisz?
Mogę sobie tu puścić flagę, ale nie mogę...
Czaisz, że ja mogę na tym skampić?
Na czym? Na hapsu?
Jak pierwszy raz tego nie przejmą, to mogę na tym skampić. Dobra, przejęli. Uważaj tam, Menel.
Mhm. Spokojnie jak na wojnie. Kurde, ale wardy by mi się przydały, nie? Tu, tu właśnie się wardy przydały.
Ciągnij z krzaków.
Co?
Ciągnij z krzaków.
Ciągnij z krzaków.
Widzisz?
Co zrobiłeś? Co mi się wywalił?
Jezu. Masz trzeci level, pajacu.
Przez przypadek walnąłem nie w, nie w ten skill.
<laughs> Ciągnij z, ciągnij z krzaków i srun. <laughs>
W ogóle ty zrobiła mi damage tylko z tego. Ze skilla. S S.
U mnie też S S, bo cofnęła go, nie? Czy ten... Co ten Gragas sobie myśli, kurwa?
U nas S S.
Ty gruby, bo jeszcze cię coś tego, nie? Idę po apteczkę.
Nie no, Fiora.
Mikro, Jezu!
Przecież nie miał włączonego.
Miał cały czas.
Nie? Ej, oni coś mnie nie lubią, a wy sobie możecie tam na bocie farmić, bo oni chodzą tam i z powrotem.
Wow, to bardzo fajna farma. Kados nadupia w miniony jako szajbus.
<laughs> Jak szajbus. <laughs> Kados, Kados szajbusie.
No taka prawda.
<laughs>
Bo chciałem czwarty level, wiesz?
Co? Aha, bo...
No i dlatego nadupia w miniony ja puszowy jak
Chciałem.
Kados szajbusie.
cymbał.
<laughs> Szajba ci bije? <laughs> Uważaj, żeby ci szambo nie wybiło. <laughs> W ogóle jakie suche.
Ale to ma damage.
Nad suchar, omg.
W ogóle ty ile, ile ja mam A P, że ja mam pięćdziesiąt pięć. Ile muszę sobie...
S S.
S stop. Jeden. Dobra, re.
A ile ty tam masz, że mówisz, że zostaw jeden?
<laughs> I ile? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Miniony też liczę, wiesz?
Kurde.
Bo mam miniony na klacie, bitch. Sieka.
Jaki sobie element dwadzieścia dwa?
Ale ja ją harasuję, nie? To jest po prostu... W ogóle miniony u mnie w krzakach stoją, nie? U mnie, u mnie miniony się chowają przede mną.
S S.
Okej.
Re. S.
Okay. <laughs> Re, S S, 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 re. Ale, ale przynajmniej mówicie.
S S.
Tarantino. No patrz w ogóle, ej, what the, what the fuck?
Tydzień zajebie.
Fiora, co ty robisz? Jeżeli coś mówi, możecie tu wpaść, nie? Bo ta Fiora tak się, że jakbym był na bocie, to już bym ją dawno z trzy razy zabił.
No to dawaj, ale na tym milionie. To czekaj, to chodź na dół.
Dlatego nie wiem dlaczego w ogóle.
Kurwa, nie chciałem tego powiedzieć.
Jakbym miał szósty, to już w ogóle sieka.
Ja bym tam do ciebie wpadł. Tylko najpierw muszę się zrekolować i ściszyć Kadosa, bo mnie denerwuje ten jego mikro. O wow, czy...
Ja tam nic nie słyszę, mam muzykę. Uciekaj.
Wow, uciekać! A! Uciekać!
Co robi Kados? Recall.
No.
Wow.
Przyjmuję no, no musimy oddać, no. Nic nie...
No bo Kados.
Nic nie, a, no, no bo Kados, no bo...
Wow.
Żal, bo masz czwarty level. <laughs> Wszystko twoja wina. Nie pyskuj. Dobra, idę. Idę bota, zabijemy ich. Chodźcie, mam, mam ulta.
Gdzie oni są? Rejla na topie, siedzi i farmi. Halo? Nie ma ich. Może tu są. Halo? Surprise jest apteczka. Nie strasz ich, a ty ich straszysz. Pagragas to był grubas. I Rejla cofa w ogóle do tyłu, lol. Dobra, S S stop.
Kurwa, kro.
Co?
Ja nie wiem, jak można cały czas guzik trzymać, nie czaję go.
Mnie się pytasz?
Go ściszyć. Wyciszyć. Gdzie on jest?
<laughs> Ej, siedzi koło ciebie, no ty to masz problemy, nie? Naprawdę.
Nie, bo miałem go na tesie włączonego i słyszałem jego mikrofon, jak cały czas włączony był. Tak w pienie, nie? Bzzz. Kurwa.
Bzz.
Miał osy w dupie.
<laughs> Osy w dupie. Captain Teemo on duty. O, dzięki, mam widoczność, jesteś żywym wardem.
Sorry.
Gdzie oni są? No, co ty robisz?
Krzakach. Jest S.
Czemu ja mam ci tankować miniony z Gredzie? Halo?
Chodźcie do krzaków.
To weź to spuszuj najpierw.
Sorry, bro, sorry bro, demacja! Demacja! Ale widzisz, bo to jest właśnie to głupie, że jak ja robię ulta, nie? To ten Gragas spuszcza beczki i was wywala z mojego ulta. Altar. Hop, hop, ho, ho, hopcy altar.
Ej, Ireila?
Nie altar. Wolę altara przejąć? Miniony tu ciągniesz za sobą. W ogóle beczkę bym mógł puścić, żeby mi to przerwać. Nie, to nie łaski bez. Dobra, i weź apteczkę, white. Żeby się nie marnowała. Trzeba jak najczęściej brać.
A to Mirelia.
Kurw! A, myślałem, że się nie sfleszuje i...
Ej, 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 patrzcie, patrzcie.
No widzę, ale ja... Nie mam ulta, nie mam nic. Wszystko, wszystko na cooldownach. Kados. Aha, aha, ja, Jezu, jak ja, ja myślałem, że ty już giniesz tym team, a, to jest, a tu patrzę, kurwa, przecież to jest team, on na niewidce tam siedzi, nie?
Jestem. Nie!
A ja już tak, White, ty debilu zginiesz, a myślałem na początku, że to Kados, nie?
Atakujemy ją!
No dawaj. Co na flesza nie ma?
Ginie.
Patrz!
No patrz, nie! Nice.
Ale ty w ogóle tej Rayla biegnie tak na, na, na tym. Na bezrobociu biegnie, nie? Zusu dopiero co wraca i... Zus i jego składki. Dawaj sobie... Do, no, <laughs> dy idioci po prostu. Ej, w ogóle miniony na klacie. Miniony na klacie, jeszcze dwóch czempów. No na pewno uważaj, bo kogoś...
Ale, ale już chcieli na mnie wrzeszczeć, już żeście chcieli na mnie wrzeszczeć, nie?
No serio, ja myślałem perfidnie, że zginiesz, nie? A, przy, a, a tak po chwili...
Ja tak samo.
Teemo, pasyw, omg, czemu?
Nie?
<laughs> Na początku myślałem serio, że to Kadus tam stoi, debil. <laughs> I tak,
A ja myślałem, że oni wiedzą, że ja tu jestem.
no ta Irelia jakoś tak, no. <laughs> nie, nie, chyba nie wiedziała. Ja poczekam sobie na budki. Dobra, już mam. Za trzy, dwa, jeden.
Ja tylko tak z krzaków wystąpię.
No i nice. Dobrze jest. No, ty sobie możesz grzybić, ty to masz fajnie.
Stóp, znów grzyba.
No, będzie przynajmniej ten.
No, czy, czy czapencję? Ząb Nashora ci polecam na nim, bo jest dobry. Idę, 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 idę.
White.
Grzyb, exhaust, lol. Idę, idę, idę.
Do mnie!
<laughs>
Wrzuci ci beczkę śmiechu.
Tu. Wasza wina.
Nie, nie nasza.
Nie nasza, bo nie biegłeś w moją stronę.
Ani w moją.
Wow, przez grzyby biegłem.
No, ale mogłeś po prostu do góry uciekać, że Irelia już tam biegła. <laughs> Hehe. Irelia, czy ty, czy ty tylko farmisz? Albo udajesz, że farmi. Ja nie farmię, mam większą farmę od ciebie. No na pewno ja minionów na klatę nie biorę. Coś na lifesteala będzie trzeba kupić.
No.
Robię tak, żeby nie wleźli do naszego altara.
S S. Aha, ona przyjmuje armę, okej. No chyba udaje, że last hituje, nie?
We shall rest when we are dead.
Idę bota, mam ulta. Dawaj, chodź, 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 zabijemy. Telefon.
Nie ma ich.
Ale jest apteczka. Where they are? The fuck, gdzie oni są?
Nie, oni trapa robią, ale nie właśnie gdzie.
No, ta trapa, jasne, pod towerem stoją. No. <laughs> He, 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 he.
Czekajcie, jak ta Irelia trochę odejdzie, to ją przyciągnę.
No, albo na bota możemy wparować i zamordować, bo na flesza nie ma chyba. Ona i na golemy.
Patrzcie!
To wcześniej wyszedłeś.
No, się bałem. Ult?
W ogóle skoczyła do was, nie? Pierdal... <laughs> Flash. <laughs> Lol. Ale jaki to było beznadziejne.
No proszę to...
O fuck, padniesz.
Mamo!
Kino.
Uciekaj, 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 zgredzie mały.
Mundo.
O mygyta Fiora. Lol, beczka śmiechu. Zabiłeś ją.
<laughs>
Mordujemy?
Macie tylko Gragasa.
Lajtowo.
Dawaj, ciurę. Nie!
Pinie.
trzy, dwa, jeden. A, mam cię, grubasie! Mam cię! <laughs> Nadziałem go!
Nadziałem, właśnie tym telefonem, nadziałem cię.
<laughs> A tak perfidnie, tak, je, tak, a range'a mi wystarczyło.
Ej!
Nie mam many, muszę cofnąć. A tak chamsko range'a starczyło i nadziany. Oj, white.
Ja pierdolę, nie, many nie mam.
No, ej, mówiłem ci.
Zostawi mnie na pastwę losu.
No, tak. I Rejla, i Rejla była tutaj, ty byłeś tutaj, mogłeś uciec. Kto ci, po, kto ci powiedział, że masz zostać?
Kurwa ty.
Jak twoje sumienie, to sorry. Nie masz grzyb last hity robi. Bije mnie i Rejla mnie bija, w sklepie siedzę.
No, radziłbym cofnąć. Ale mają taki team, że mnie miażdżą.
Ej.
A mój team, a mój mi, team mnie nie osłania.
Tak, tak, jasne, bo zawsze biegniesz w nie w tą stronę, co trzeba i nie, nie słuchasz tego, co ci mówimy. Dlatego y, Kados ma trzy jeden, a ja mam dwa zero.
Teraz gdzie ty jesteś?
Ja robię jungle im.
Dobra, tam.
Kradnę.
To gdzie jest Gragas?
Kradnę pieniążki, stójcie tu. Kradnę, kradnę hajs, który się, wiesz. No wydupię z tą beczką. No ty, co to było? No debil, wywalił mnie z własnego ulta, ale idiota.
Tu!
Beczka poleci.
We shall rest when we are dead.
Patrz, gdybyś na to stanął, to byśmy to przejęli szybciej. Nie. Ej, zauważyliście, że ten on po niemiecku mówi coś? Coś, aha, bo macie po polsku. Dobra, ale coś niemieckim zajeżdża.
Nie ma.
Nie ma Ireli, w ogóle Fiora chyba fawka poszła. Oby nie, bo żal.
<clears throat> No on w ogóle postawił dwa grzyby i myśli, a jestem Timo, grzybiarz. No Jezu, no Jezu, a ty jesteś głupi, White.
Kto?
Autoatak, stary.
No i on tak, autoatak, gówno, a nie autoatak, idź pierdol, będziesz chciał pomocy, zobaczysz. Masz reporta jak chuj.
I tak mi nie pomoże.
No chodź tu, chodź tu.
Masz, masz reporta, nie? Napiszę taką, taką notkę na A cztery, stary.
Ej, Terror, chodź tu.
No chwila. I Rej, zajmuję się Sirailą.
<laughs> Dupa.
To beczka śmiechu? Dzięki. Nie no, spoko. W ogóle nasz chomik wyścigowy coś wolno biegł. To ty jednak jesteś chomik wyścigowy, czy co?
Zostaw!
Jaki grid? No jaki grid, nie? Musiał się sflashować i zabić ją. Musiał, nie? Bo...
Ej, tak, zostaw ją w dupie.
Dał o fleszku.
Tak, chodź, puszujemy topa.
Puszujcie. Kto u nas fiduje? Timo! <laughs>
Mimo Duri!
Timo on feeding. <laughs> No tak, I'm just, I'm just Timo. <laughs> Tak, sorry bro, jestem Timo, mogę feedować.
O kurwa, spadamy.
Jest, jestem, chom, jestem chomikiem, mogę feedować.
Idę górą.
Ej, czaj, że tak, mamy tak, Jarvan, Jarvan Darius, nie? A, a Timo jest chomikiem, jest naszym pupilkiem.
<laughs> Tak.
No.
Wy jesteście, wy jesteście gejami, nie?
Tak, ta, <laughs> spierdalaj.
<laughs>
Ja, ja, ja tam tego, ja tam nadziałem Gragasa, nie? Na mojego kutasa. <laughs>
Ale śmieszne.
Chłe, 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 chłe.
Normalnie bez kupa radości.
Kupa. Beczka, patrz. O, wilki, dzięki. No wypierdalaj, to jest moje. <laughs>
<laughs> Wziął mu to zabrał.
Wziąłem mu to na serialnie, nie? Jak ja to zrobiłem?
Weź pociągnij ich.
Demacja.
Patrz! O, dzięki.
No ej, czemu z własnego ulta mnie wywalają? W ogóle rzucił beczkę w swoją stronę.
Ej, patrz się.
Którybyście tu chcieli?
<laughs> Tak, zgubiliście drogę, czy co? Kurde.
Patrz! Dobra.
Fuck, fuck, fuck.
Nie chcę umierać w tak młodym wieku!
Jaki ty jest? Nie, The Walking Dead po prostu, nie? No i Zonia. Ej, nie mogłeś tego wcześniej użyć?
<laughs> Zapomniałem o tym!
Ej, masz trzy poty jeszcze.
Tu nie mam przypoty, muszę sprzedać.
Nie sprzedawaj tego, cieciu, używaj tego. To się za każdym razem przydaje.
Jeszcze miniaturki porobić do tego wszystkiego.
Pamiętasz, tak jak ten, nie?
Co? Da, z miniaturkami mam patent wymyślony, ale tego.
To to, co wczoraj wymyślili.
I to ona mnie zabije.
Serio?
Co ona ma? Jeb w grzyba weszła. Uratuj mnie, potworze.
I be more epic?
O, no nie dźgnąłem jej, nie? Teraz ją zabij. W ogóle ona ci zrobiła stuna, a ty ją przed... Ej, patrz, ej, Gragas, no ty masz full
Ej, patrz.
No nie!
hapsa!
Ej, bot!
Bot. I Fiora, w ogóle Fiora dziesiąty level, tysiąc trzysta hapsa spuszowała.
Już ty pizdo. No chodź. <laughs>
Czemu się stan... Czemu stanąłeś i zacząłeś się śmiać z niej?
To jest słabe.
Bo jest słaba, no co za... Lol. Patrzcie. jeden sześć Fiora.
Zawsze.
Ten Gragas coś tu robi, jeden...
And forever.
Chodźcie, musimy to wpusz- musimy puszować.
No to może Altara.
Pa, ultuj.
Demacja. No w ogóle patrz, odpychają mnie od killi. Zabij go. <laughs> Ale dobre, dźgnięcie i pierdolnięcie. Jak my to robimy? Ej, jak my to robimy? Czuję się jak jakiś pros, nie?
Dobra, puszujcie bota.
Ale to zrobiliśmy, G J, nie?
No, bo...
To było do... Ale z tym tym to też, nie? No i tak najlepszy, tylko tak. Gragas ucieka i tylko tak.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Ja go nadziałem, tak jebnięcie i pierdolnięcie, nie? <laughs>
A ja zrobiłem, a ja zrobiłem brzing, żeby mnie nie walnął.
No i zabij!
No, Poland shit. <laughs> No chyba wy! Ej, jakoś z wami wygrywamy.
Patrz.
<laughs>
No.
Yes, we shit and we win. Nie masz ulta, co?
Nie.
A, o. Ona mnie coś nie lubi.
Ta!
Pierdol się. <laughs> Uciekaj! A! White Soldier, help me.
Ej, White, pomóż nam!
White, pomóż. O, w rejfy. <laughs>
Ja
<laughs>
A.
And? <laughs> You... <laughs> Czekaj. You suck. <laughs> No ej, szczerze to tak jest. Wyzywają nas, że jesteśmy polskim gównem, tak, po, Polacy to gówno. Jej, wygrywamy z wami. No naprawdę. Coś obstawiam, że oni też, wiesz, są normalnie P L wszyscy. Ale nikt się zazwyczaj do tego nie przyznaje.
Ja się przyznaję, że jestem Polakiem i co mi do tego?
No ja nie i co? Znaczy ja, ja, się, ja się mogę przyznać, że jestem Polakiem, ale nie piszę po polsku.
Mam ulta.
Bo ja wiem później, jakie konflikty z tego wychodzą na, na, na przykład na piątkach. Oj, ma, to jest masakra przecież.
Chodźcie, idziemy.
Cry more.
Znowu ich zabić.
E, nope.
A to White musi z nami być. White, nie cofaj się.
Nie cry sure.
No, wow, nie cofaj się! I Temsa idę kupić, nie cofaj się.
Maybe you. E, maybe you cry. <laughs> Cause you lose.
Czekaj, zostań tu, zostań tu.
No nie no, chodź, patrz.
Tak głupi.
Chodź. No żal!
Jak oni zaczęli zginąć, o.
No chodź tu! Come to papa.
Ej, tu, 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 po lewej!
Przyszedł Timo i S K S-ował.
No.
<laughs> Ale tak specjalnie sfleszowałem po tego K S A.
G G W P. <laughs> Chłe, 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 chłe. To G G, chłopaki.
Tak. <laughs>
Super, super flash. This games I think easy. <laughs> Więc to, <laughs> to by było na tyle. E, trzymajcie się ciepło, cześć i na razie. Widzimy się w kolejnych odcinkach.
Widzimy się za minutę.
Widzimy się, nie no, no bo nagrywamy od razu wszystkie po kolei, więc na razie.